Dzień dobry wszystkim, dwudziestego pierwszego kwietnia. E, e, pogoda troszkę dopisała dzisiaj, bo ostatnio mieliśmy bardzo słabe, słabe te pszczółki, słabo latały, w ogóle zimno na dworku. A dzisiaj powiem wam szczerze, że jest fajnie. Te pszczoły się widać ruszyły, troszkę pyłku noszą. No jak widać, sami zobaczcie, co się dzieje. Jest fajnie. Tutaj są ogólnie te trzy rodzinki, no w sumie to dwie, mogę wam powiedzieć, są troszkę słabsze. Jak widać, powinienem im troszkę wylotki zwię-, zmniejszyć, ale już powiedziałem, że nie będę ingerował w nich. Jest moc, panowie, panie, zobaczcie, zobaczyć. Pięknie chodzą. To są silne rodziny. Jak widać, jest zero agresji. Powiem wam szczerze, zero. Zobaczcie nawet sami. Podchodzę twarzą. Jest, jest super. Poliuretany, co na pewno się sprawdziły. E, sprawdziły i miejmy nadzieję, że się sprawdzą. Także nie będę im tutaj przeszkadzał. Pozdrawiam wszystkich. Życzę wam wszystkim jak najlepiej, żebyście mieli jak najlepsze zbiory tegoroczne. I miejmy nadzieję, że to wszystko będzie w dobrym kierunku, bo te pogody, mówię, jak, tak jak mówiłem, nie, wcale nie dopisywały. No ale pozdrawiam wszystkich. Niedługo nowe filmy. Oczywiście postaram się coś tam nakręcić dla was. I tyle. Trzymajcie się gorąco. Pozdrawiam e pasieka kropka p l. Zapraszam oczywiście do czatu. Trzymajcie się.